Witajcie czytelnicy, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się jednym z najbardziej mrożących krew w żyłach tematów. Tematów, które nigdy nie powinny zostać poruszane. Tematów, które na zawsze powinny zostać zapomniane. Czyli fanfikami. I nie zrozumcie mnie źle, nie będziemy dzisiaj mówić o fanfiction, które rozpoczęło się już w początkach dwudziestego wieku. Nie będziemy tutaj mówić o seriach, które wynoszą oryginał na piedestał, które sprawiają, że więcej osób interesuje się oryginałem, które są dobre jakościowo, niemalże tak dobre jak oryginalne dzieła. O nie. Dziś będziemy rozmawiać o fanfikach na Wattpadzie. Zapraszam. I Wattpad to bardzo ciekawe narzędzie, dlatego że jest to platforma, na której amatorzy mogą publikować swoje teksty, które cieszą się mniejszym lub większym zainteresowaniem. Bardzo często są przypadki, w których książki z Wattpada później zostają wydane. Na przykład Rodzina Monet. Jest to nawet fajna inicjatywa, że autorzy, którzy nie są aż tak pewni, mają szansę na to, że mogą zostać zauważeni przez ogół. Natomiast jest też bardzo duża grupa... C. I nie da się poruszyć tematu fanfików, nie mówiąc o jednym bestsellerowym dziele, które jest opus magnum całego gatunku, czyli Uprowadzona przez idoli, która na ten moment ma jeden przecinek osiem miliona wyświetleń. Może czas zmienić branżę? I Uprowadzona przez idoli to niesamowite dzieło artystyczne, w którym dwójka bardzo popularnych raperów uprowadza swoją fankę, żeby... A zresztą zobaczcie sami. Pamiętam tylko, że miałam szmatkę przyłożoną do twarzy i poczułam zapach chloroformu, po czym błyskawicznie zasnęłam. Obudziłam się w jakimś białym, pustym pokoju. Nie było w nim nic. Miałam jednak farta, bo w pokoju było gniazdko, a miałam przy sobie torebkę, w której miałam telefon i ładowarkę. Postanowiłam więc podłączyć go i zadzwonić po pomoc, ale nie było sygnału. Mhm, co to za zadupie, pomyślałem. Wtedy z oddali usłyszałem rozmowę Quebo i Taco.
Musimy ją złożyć w ofierze szatanowi w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Powiedział Taco.
Nie zrobimy tego, jest zbyt piękna na to.
Co ci...
To, że ta dziewczyna nie zasługuje na śmierć.
Przestań.
Matko, jaki, jaki jest brutalny ten wąsacz. Powiedział, po czym wziął nóż i poszedł w stronę mojego pokoju, ale zatrzymał go Quebo.
Nie zabijesz jej!
Trzy wykrzykniki. Wrzasnął, wyk- wykrzyknął Quebo we złości.
Dobra, zostawię ją. Ale musi mi dać jakieś benefity.
Powiedział Taco ze złowieszczym śmiechem. I ten fragment chyba dobrze wam obrazuje, o czym my tu rozmawiamy, bo ogólnie fanfiki można streścić do uprowadzonej przez idoli. I ten przykład jest idealny, bo można na nim świetnie przedstawić yy, zasady całego gatunku, jeżeli mogę to tak nazwać. A oto i cechy dobrego fanfika. Po pierwsze, wątek romantyczny. Nieważne jaki, nieważne z kim, nieważne ile osób, musi być romans. Po drugie, przemoc lub bardzo ostre <clears throat> Bo inaczej nie zaciekawimy czytelnika. Po trzecie, sławne rzeczy, z których robimy fanfika. I mówię rzeczy, dlatego że fanfiki powstają ze wszystkiego. Powstają nawet z duetów raperskich, jak się okazuje. Ale właśnie przede wszystkim taką główną cechą jest to, że te fanfiki są pisane przez, nie wiem, czternasto-piętnastoletnie dziewczyny, czyli target rodziny Monet, które bardzo potrzebują jakiejś miłości w swoim życiu najwidoczniej i piszą historyjki, które docelowo były dla niej samej, żeby, prawda, jakoś wyrazić to, co czuje, natomiast te historyjki potem trafiają na Wattpada, stają się wiralami, no i powstają takie piękne rzeczy. I to się dzieje tak naprawdę w każdym fandomie, bo jednym z takich pierwszych fandomów, które przychodzą na myśl po tym, jak myślisz fanfic, to jest Harry Potter. A konkretnie w ogóle ogarnąłem w trakcie nagrywania, że sobie wyłączyłem mikrofon, więc teraz może być inny kadr, jestem idiotą. Ale wracając, konkretnie chodzi mi tutaj o y, ship y, Harry'ego Pottera z Draco Malfoyem, czyli Drary. Jest to bardzo niepokojące. W tych fanfikach mamy na przykład fragmenty, gdzie oni ogólnie bardzo często lubią się... Wie, wiecie, wiecie, ile ja musiałem siebie poświęcić, żeby zrobić research do tego filmu? Jęknęli jednocześnie, czując narastające napięcie. Palce Pottera wbijały się boleśnie w plecy Draco, który na ślepo wodził ustami po jego szyi. Ech. Wznoszącą się i pokrywającą go za sobą falę. Zaraz zwymiotuję. Widzicie, z czym my się tu mierzymy? Bierzemy dwie postaci, które tak naprawdę nie mają ze sobą żadnej relacji romantycznej i tę relację romantyczną tworzymy. I to jest ulubiona rzecz wszystkich ludzi, którzy robią fanfiki. Już nie będę w ogóle poruszał kwestii fanfików z anime, bo tam już się naprawdę dzieją, mam wrażenie, zbyt grube rzeczy. Chociaż nie wiem, czy to, co zobaczyliśmy, już nie jest zbytnio przesadą. Zastanawiam się, jak tacy autorzy na przykład funkcjonują. Wiecie, że macie takiego autora, który jest świadomym autorem, wchodzi sobie na y, Wattpada i myśli, hmm, ciekawe, jakie to dobre fanfiki ostatnio powstały o moich postaciach. Na pewno y, te fanfiki są jakościowe, na pewno zachęcą innych do czytania moich książek, na pewno będzie w nich coś, y, co sprawi, że publika jeszcze bardziej pokocha moje książki. No, no. Jeżeli myślicie, że fanfiki skończyły się tak, nie wiem, w dwa tysiące osiemnastym i po tym czasie to one już sobie tak umarły, no to mylicie się. Bo na przykład obecnie w związku z aferą Pandora Gate jest bardzo dużo fanfików z Wardęgą i Konopskim.
Ech, ludzie, co wy robicie ze swoim życiem? Więc fanfiki mogą być o wszystkim, o każdym i yy, każdy z nas może stać się bohaterem fanfika, jakkolwiek strasznie by to nie brzmiało. A więc czy sam Wattpad jest jakoś czymś złym? No nie, no mi się wydaje, że nie, bo jest to szansa na jakiś taki rozwój, tylko no ten rozwój też musi być w którąś stronę. Nawet jeżeli dużo osób marzy o byciu pisarzami, to trzeba być świadomym, z czym to się wiąże i że to nie jest tylko pisanie bardzo przeseksualizowanych historii. Twórczość fanowska jest bardzo kreatywna, czasem w złym tego słowa znaczeniu, ale pokazuje to, że ludzie lubią się bawić konwencją, lubią, yy, nie wiem, eksperymentować. Szukam pozytywów, okej? Bo po tym, co zobaczyłem, nie, nie, nie wiem, proszę, jakby jeżeli jeszcze to oglądasz, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, to błagam, zrób to. Za to, jak ja się poświęciłem, żeby przeczytać choć trochę z tych rzeczy i żeby zrobić jakikolwiek research do tego odcinka, bo jest, jest rzeźko, naprawdę jest rzeźko. To jest, to jest poziom tej rodziny Monet. Różnica jest taka, że rodzina Monet przynajmniej ma jakieś podstawowe zasady książki, przynajmniej jakkolwiek trzyma jakiś poziom. Da, da się to nazwać w ogóle twórczością. I mam nadzieję, mam gorącą nadzieję, że dużo z tych osób, które teraz piszą fanfiki z Konopskim Wardęgą na przykład, to kiedyś będą wspaniałe autorki, które będą pisały bardzo dobre książki, albo przynajmniej dobre, albo przynajmniej przeciętne, przynajmniej nie takie jak te fanfiki, proszę. Bo jeżeli kiedyś w przyszłości uda mi się wydać książkę i zobaczyłbym swoje postaci w takich sytuacjach, to nie wiem, czy byłbym szczęśliwy. Większość fanfików jest po prostu kiepskiej jakości, ok? I nie ma tutaj się co dziwić, bo zwyczajnie piszą je osoby młode, osoby niedoświadczone, plus osoby, które z jakiegoś powodu bardzo lubią homoseksualne shipy. Nie, nie wiem, jakby czemu, czemu to jest zasada? Podsumowując, ja czuję się zniszczony, ja czuję się zmarnowany, czuję, że nie powinienem w ogóle nagrywać tego odcinka, ale stwierdziłem, że to taki zabawny temat, na pewno. Na pewno będę się przy nim świetnie bawił, potrzebna mi kasa na terapię. Mam nadzieję, że czytając fanfiki bawicie się o wiele lepiej niż ja. Mam nadzieję, że dla was są to dzieła światowej klasy. Mam nadzieję, że autorki i autorzy tych fanfików znajdą swój target, tak żeby mogli się razem wzajemnie świetnie bawić w swoich ulubionych uniwersach. A my odpowiedzmy sobie ostatecznie na pytanie, po co ludzie piszą fanfiki? Nie, nie wiem, ale niech przestaną.